No zacznie się, zacznie, dobra. Cześć, cześć, witam was serdecznie w grze Imperium Mrówek. <clears throat> Gra nowa, oparta na nowej architekturze silnika Unreal Engine 5, dlatego jest taka piękna. Zaraz się przekonamy w grze, ale naprawdę wow. Pokazane nam już były pierwsze mopki, które będziemy oczywiście musieli albo zbierać, albo będziemy się z nimi... O, patrzcie, jaka piękna gierka. No naprawdę wow. Subcio, dobra. Jak widać, kierujemy mrówką. Gra polega na rozwijaniu mrowiska. Dobra, już w pogoni za motylem. Naciśnij i przytrzymaj spację, aby skoczyć. Podczas ładowania skoku możesz zmienić orientację. Dobra, skok możesz anulować dokładnie. Dobra, czyli tak o to wygląda. Mnie ciekawi jedna rzecz, czy my dostaniemy jakiekolwiek obrażenia od upadku? Otóż nie. No dobra, to w sumie ma sens, bo jednak sytuacja wygląda tak, że mrówka jest za lekka i jej się nic nie dzieje, jak widać. Dobra, idziemy do motyla. Nowy wpis bestiariusz, motyl. Dobra. Możemy sobie otworzyć i przeczytać bestiariusz motyla. Co to oznacza? Czyli prawdopodobnie będą słabości oraz rzeczy, na które są konkretne mopki odporne. Prawdopodobnie będzie to rozwiązane podobnie jak w poprzednich grach tego typu. Chociaż to jest niby symulacja. No to ciekawe. Zobaczymy. Ale już powiem wam, grafika 10 na 10. O, ślimak. Bez skorupki. Dobra. Myk. Taka, powiem wam szczerze, gierka do kawy. Co to było? Patyczak? A to ten! Kurczę, jak to się nazywa? O, lipka. Widać, to jest takie, tak bym powiedział, mszyca. Gdzie jest mszyca? Tu jest. Czy mogę jej coś zrobić? Dobra, ale czy mogę mszycę coś jej zrobić? Nie mogę. Dziwne.
Generalnie mrówka jako mrówka jest owadem chyba wszystkożernym, co nam powinno ułatwić gierkę, bo zarówno bułkę se zje, jak i jakiegoś robaczka. Dobra. Na razie uczymy się sterowania. Powiem, bardzo przyjemne. Dobra, chyba tutaj widać wyryte przez coś jest. Dobra. O, możemy sprintować, a to bardzo szybko sprintuje. Dobra, z tego co widzę, jak normalnie chodzimy, to jesteśmy tak jakby przyklejeni. O, nowy bestiariusz, robotnica. Porozmawiaj. Porozmawiaj z siostrzyczką. Dobra. Wydaje się zdezorientowana. Może krótki spacer po terenie cię rozbudzi. Nasze zwiadowczynie znalazły dwa nieznane obiekty, które trzeba zbadać. Odszukam te nieznane obiekty. Wiesz może, gdzie mogą być? Kiedy się obudziłaś? Kto jeszcze się obudził oprócz nas? Weźmy to. Istnieje kilka możliwości. Możesz zacząć od tego obiektu. Znajduje się w pobliżu. Sięga dość głęboko pod ziemię. Nasze zaginione siostry mogą tam być. Dobra. Kiedy się obudziłaś? Dziś rano. Wyszłam w pierwszej grupie. Wkrótce całe miasto odczuje głód, więc musimy się pośpieszyć. Zebranie zasobów i żywności jest niezbędnie ważne, niezwykle ważne dla naszych śpiących sióstr w Bleokan. Dobra. Co jeszcze się obudziło oprócz nas? Chrząszcze i mniejsze robale. Także trochę mchu. Nic groźnego. Much, much. O, much, pardon. Dobra. Termity zwykle budzą się mniej więcej w tym samym czasie, co my. Na szczęście mieszkają daleko. Czyli widzę, że termity będą chyba najbardziej z największym zagrożeniem dla nas. Dobra. Lecimy do naszego obiektywa. I zaraz się dowiemy, co się dzieje. A wy oczywiście pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji, jeżeli wam się podoba seria z Imperium Mrówek. Dobra, co my tu mamy? Co to jest? Skanowanie. Aha, czyli skanujemy obiekt poprzez obchodzenie go. Nowy wpis w bestiariuszu. Ślimak!
O, możemy po nim chodzić. Na razie pewnie nie możemy go atakować z powodu takiego, że jesteśmy sami. I tak mu nie zadamy tyle obrażeń. Dobra, tutaj lecimy. Mamy tutaj piłkę do gały i naszej nogi. Dobra. Ogromna kula. Dobra. Prawym tak jakby skanujemy. Ok, i mamy drugi obiekt. Idziemy do drugiego obiektu. Co mamy tu? Biedronka. Gdzie tu biedronkę mamy? Dobra, tam są biedronki. Ok. Malutkie w porównaniu do mrówki. Co my tu mamy? Gruszkę chyba. Ok, skoro mamy gruszkę, to będziemy mieli już pokarm dla naszej kolonii. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tutaj na górze jeszcze było. Tak, jeszcze jedno. Tu. Dobra, gicior. Gruszka. Zasób, żywność, oznaczenie dla kolonii. Dobra. Wracamy do naszej robotnicy i przekażmy jej informację, że znaleźliśmy pożywienie. Jak widać, robotnica o numerze 753. No, chodź tu. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Podgłośnię trochę grę. Jest troszeczkę za cicho. Dobra, jest o wiele lepiej. Zobaczmy. Czy możesz je odnaleźć i przeprowadzić ocenię sytuację? Dobra. Są jakieś zagrożenia, wrogowie? Na razie nie. Las budzi się powoli. Pszczoły wciąż śpią. Pająki też jeszcze się nie pokazały. W tej chwili... Kurde, to teraz trochę za głośno. Przepraszam was. O, cię chycam, dobra. Weźmy tak mniej więcej. O. Dobra. W tej chwili nie powinna się natknąć na żaden opór. Dobra. A co z żywnością? Nie możemy jej tu zostawić. Zapach, który oznaczyłaś, tą żywność, przyciągnie nasze siostry z miasta. Każda z nas ma swoje zadania. 103 683. Pozostawimy ciężką pracę naszym belokańskim siostrom. Co znaczy belokańskim?
Jeszcze coś do zameldowania. Wyczułam pogłoski o ekspedycji. Zdaje się, że miasto niecierpliwie czeka przebudzenie. No to dobra. Matka ma dla nas plan. Wielkie plany. No dobra. No to lecimy dalej. Przepraszam za moje czytanie, ale... Kurde, nadal jestem zachwycony tą grą, ale piękna. Dobra. A żeby też gameplay za tym szedł, oczywiście. Z tego co wiem, jest też tryb multiplayer. Dobra. Feromony. Wybieramy feromony termitów. Gdy szukaliśmy żywności, natknęliśmy się na termity. Doszło do walki. Obecność termitów tak blisko Bleokan była zdecydowanie zaskakująca i niepokojąca. Okej. Ale szybko poradziliśmy sobie z tym zagrożeniem. Uzyskaliśmy przewagę 2 do 1. Elegancko. No termit niby mniejszy jest chyba. Ale liczebnie one chyba wygrywają. Dobra, nowy wpis w kolekcji feromonów pamięci. Czyli to będą jako takie dzienniki, które będziemy zbierać. I każdy będzie nam opowiadał historię i o świecie. Dużo da się domyśleć, w końcu to tylko mrówka jest. Znaczy no, mrówki. Dobra, rozmawiajmy. Mamy żywność, większość sióstr jest bezpieczna, obroniliśmy nasze terytorium. I to wszystko pierwszego dnia po przebudzeniu. To dobry znak. Czas ruszać z powrotem do Bleokan. Ruszajmy. Jakieś doniesienia z Bleokan? Nic szczególnego, miasto dopiero się budzi. Matka już mówi o ekspansji. Ma dla nas wielkie plany. Wiesz, chcę, abyśmy zbadały kraniec świata. Oho. Czy jakieś uratowane siostry były ranne? Kilka. Jedna źle zniosła drogę powrotną. Wkrótce umrze. Pozostałym nic się nie będzie. Dobrze nam dziś poszło. Dobra. Co myślisz o Bleokan? Duma, radość, przyjemność, ciepło, lojalność. Bleokan nie jest zwykłym miastem. To serce naszej potężnej federacji. Razem jesteśmy silniejsi, siostro. Aha, czyli my jesteśmy jako płeć żeńska mrówka. No dobra. To lecimy do chyba Bleokan. Tak, wróć do Bleokan.
Jak widać, ekspansja mrówek będzie trwała, czyli będziemy musieli zmienić pewnie kolonię. I wtedy się narodzi prawdziwe mrowisko. A nie. Jesteśmy pochowani gdzieś pod ziemią. Dobra. Co my tu mamy? Cutscenka, no i elegancko. Jak widać było, tamte mrówki idą po tamtą gruszkę. Oho, przebudzenie, elegancko.